Hello kochani, dziś spotykamy się w sumie razem, aby zrobić daily.
Już do ciebie dołączam. <clears throat>
O Jezu, czekaj, lewy, accept.
W sensie razem, ale osobno, bo nie jestem teraz z tobą. <laughs>
No nie tak jak ostatnio, ale jednak jakby no jesteś, nie?
Jest. Dobra.
Czekaj, tylko ja muszę sobie zmienić party, bo sobie dam na Chida.
Dobra, ja się tu przywitam, witam. O Boże, patrz, ja mam innego stworka, ty masz innego.
Ono? Dobra, mapa.
Dobra. Czekaj, ja sobie zmienię tylko postaci, bo chciałbym na jednej sobie friendship jakiejś wbijać.
Widzę, że mamy w... Ja mam food delivery na pewno.
To survive hardship, you must prepare for hardship.
Dobra.
Co tam mamy potem? Mamy jeszcze Crisis of Shield. Potem mamy Reach the Destination within the Limit Time. I nie wiem, gdzie jest ostatnie. A, tu, dobra. Tutaj jest Sabotage the Slime Balloon.
Dobra, to na które pierwsze?
Są trzy, w których ja muszę być.
Ej, a chcesz, żebym ci pomógł tego bossa tutaj zrobić teraz, jak już jesteśmy?
Dobra, a potem możemy polecieć na balon.
Dobra, to poczekaj, ja muszę zmienić postacie wtedy. Jeszcze raz.
A to bo jest tu u góry.
Tak, musisz się do teleportu tepnąć tutaj. Będziesz od razu na nim.
Dobra.
Dobra. No to dawaj. Oznacz ich Nahidą tylko. Znaczy go.
Czekaj, bo nie wiem, którym guzikiem się to robi.
Chyba triggerem? Nie jestem pewny.
Dobra, już mam, tak.
Chyba nie oznaczyłeś dalej go. Nie ma kwiatka.
Jak to nie?
Nie ma kwiatka na sobie?
Teraz jest oznaczony?
Wiesz co, ja nie widzę tego kwiatka. Może po prostu ja go nie widzę.
Bo problem jest taki, że nie ma dendro na sobie, więc ja nie zadaję damage'u, bo ja wziąłem pod bloom. Musisz oznaczyć go.
A, bo mi się coś zrobiło. Jak to wyłączyć teraz?
Co się stało?
Teraz!
No dawaj, oznacz go.
RT. Teraz mi działa.
No i teraz...
Jakby jakaś broń mi się odpaliła, taka eventowa czy coś takiego.
No i teraz będziemy, patrz, go bić. Ale leci mu to HP.
No, teraz to tak.
Dobra, uwaga.
O, zabiło mnie.
Weź sobie ją, to ja meduzę dam. Tylko trochę odejdź w bezpieczniejsze miejsce. Już teraz masz.
Znowu się zabiła.
Dobra, to po statuły się tepnij. Tylko sobie odbierz to.
Yeah.
I dawaj do statuły po prostu się tepnijmy gdzieś.
Dobra.
Chyba że w Mondstadt gdzieś jest daily przy statule.
Wiesz co? Tam na ten balon trzeba się sabotować, więc tam można.
Jest jedno. No to dawaj tutaj do tej statuły. To ja sobie zmienię tylko postaci właśnie, żeby...
O Boże, gadam ze statuą i ciebie mi wywaliło na cały ekran z tym ptaszorem.
Dobra.
Ale to ślicznie wygląda.
O Boże. Czekaj, muszę wziąć tylko Amber i... Jaką postać by tu wziąć? Chcesz jakąś postacią, żebym zagrał konkretną?
Nie, nie mam nic takiego.
No tak.
Coś, co ci będzie łatwo ten balon sabotować, nie?
A, no tak, bo ten balon mamy, to poczekaj, to wezmę Lineya, bo Linej mogę z dystansu bić to będzie szybko. Okej, dobra, mam. Dobra.
Spinaczka. I hate spinaczka.
Dobra, ja już w niego mogę nawalać.
Rest and rebuild. Grow, grow, grow.
Boże, ja się dziwię, czemu ja nie zadaję damage'u. Ja nie mam artefaktów na nim ustawionych. Czekaj, czy ja mogę na chwilę stąd wyjść? Oj, chciałem się cofnąć gdzieś, bo mój Lyney nie ma artefaktów ustawionych.
O nie, najgorzej.
Nie zadaje w ogóle obrażeń żadnych.
Commit it to memory.
O, dobra, mogę chyba już. Nie, nie mogę. Oj, za dużo jest tych przeciwników. Dobra, trudno.
My show mustn't fail.
No i umarł.
Grow, grow, grow.
<laughs> Why don't you let me take the stage?
This might hurt a little.
Boże, tak biednie to wygląda. Jakbym miał artefakty na nim, to byśmy zabili go w sekundę.
Dobra, poszło.
No, ale za to kocurek był.
Yes. Chicken kocur.
A ja się dziwię, czemu ja zadaję tak mało obrażeń? Mówię, no.
Dobra, to teraz dawaj na to Crisis of Shield.
Dobra, już.
Dobra, to jest tu na górze. Never mind. To co, ja już mam ich tutaj zacząć tłuc?
Nie, ja już idę. W sensie możesz zacząć, ale ja już jestem.
Aha, no <laughs> powiedziałeś, pytam, czy mam zacząć? Nie, ja już idę, możesz zacząć.
No, możesz zacząć.
Siedzę w konarze.
Dobra. Dobra, dawaj.
I'm always watching. Hold the line. I see everything.
No i tyle.
Tyle?
Znaczy, chyba jeszcze jakieś zostało jedno, ale tyle po nich.
Nie. W sensie jeszcze dwa zadania zostały, ale myślałem, że tutaj, wiesz, będzie jakiś
Dawaj na to w lodowym, no.
lodowe.
Do you hear that? The heavens are whispering to all living things. It's time for bed now.
Nie, dawaj. <clears throat> Jezus. Dawaj.
Oj, chyba zielona substancja z tego. Z Dress to Impress cię dopadła.
COVID. Gdzie teraz? W dół, dobra.
Oj, Amber, 20 poziom, dawaj.
Hey! Rest and rebuild!
Amber, 20 poziom.
Dobra, nie umrę, bo nie miałem staminy i skoczyłem. Będziesz chyba sam? A nie, dobra. Zdążę. O, nie zdążyłem, ale dobra, bo takie kółko się robi, nie mogę
I see everything!
A, blokada.
wtedy wejść. Ale ci chociaż te liski pomogły.
Jeszcze jedna.
Dobra, i już koniec.
Yes. Teraz by weszła ta.
Let's move out right here.
Saju.
Jest, The Taxi Queen. Dobra, i ostatnie już leży w mojej gestii. Ponieważ jest to Talk to Sara Good Hunter.
Dobrze.
Oby nie był ten. Oliver on jest chyba? Kala Lily Soup. Dobra. To możemy robić razem nawet. Chcesz?
Tak, dobra. No to idę już do ciebie.
A nie, Talk to Pallat. Dobra, bo to nie jest to z walczeniem. Myślałem, że... Bo jest jedno takie, że walczysz.
Mhm.
A tutaj to po prostu musisz iść. Nie wiem, czy robiłeś to zadanie. Pewnie tak. Idziesz i są trzy ziomki różne i któryś z nich zamówił to jedzenie i po prostu musisz jakby znaleźć ziomka, do którego to jedzenie należy.
Na pewno, ale już nie pamiętam tych, wiesz, questów. Aha, w ten sposób.
No i pierwszy już zrobiony i to nie jest jego.
Everyone hold hands!
Lecę po drugiego. Strzelam, że to też nie on. O, a jednak to był on. Dobra. Dobra. Talk to Sara. Co mi tam kradniesz na świecie? Bo jak ci nigdzie nie ma, to coś pewnie kradniesz.
Nie, wyjątkowo nic nie kradnę. Po prostu wziąłem do statuły się, bo mi Linej umarł i po prostu sobie łażę.
A, dobra. Jak to brzmi?
Już mnie podejrzewasz.
Wyjątkowo nic nie kradnę. Wyjątkowo. No to już samo mówi za siebie. Czy ja cię podejrzewam, czy po prostu coś jest na rzeczy.
Nie no, jedyne co ci ukradnę to motylka po drodze jakiegoś.
A, dobra, odebrane.
On się i tak respi co chwilę.
I teraz pytanie, chcesz jeszcze jakiegoś bossa robić, czy coś?
No możemy tego, co ty potrzebujesz i tego na przykład Saju, jak jeszcze chcesz coś dograć.
Dobra.
To ja tylko muszę zmienić postaci wtedy.
A który to jest ten, którego ja potrzebuję? Ten na Alhaithama?
Let's move out.
Jeszcze raz, co?
Ten, którego potrzebuję, to jest ten na Alhaithama, tak?
Na Nowileta.
Nowileta, dobra.
Ten taki różowy tam, co robiliśmy przed chwilą.
Ta wodna taka pisia mała.
Tak, ten taki fioletowy, no, czekaj.
Czekaj, gdzie on był? Tu, dobra. Under the water.
Dobra, w razie żebyś nie umarł, wziąłem Baizhu, więc będzie nas leczyć dużo. Tylko muszę się tepnąć. O, dobra, jestem.
Ja już u niego jestem.
Więc jak coś, to będę leczyć też przy okazji.
A nie musisz, ja nie potrzebuję leczenia, jestem fantastyczny w tą grę.
Tylko oznacz ich na początku, dobra? Bo wtedy wiesz.
Jakich ich? That's the one dog. Już w sumie to jest bardziej koń.
Allow me!
No, to taki.
Grow, grow, grow! Positions! Yeah. You will see. Make yourself at home!
Remember, help comes first.
This may hurt a... This dance is for you! Yeah. Yeah. Commit it to memory! Yeah. Hold the line! Torrent, bring refuge! Yeah. Yeah. Sure. Yeah. Grow, grow, grow!
No i po nim.
Mind the side effects.
Dobra. Dead. Obtained. Dobra, i teraz który?
Teraz weź sobie na Inazumę i tepnij się.
Mów do mnie jeszcze.
Po prostu tepnij się do mnie.
Nie widzę cię nigdzie. Aha.
Something on your mind again?
Masz już, czy?
Let's work through it together. Two heads are better than one.
Inazuma. To jest to elektro... Dobra. Mam. Bo ja szukałem cię tam na pustyni.
Nie, to Sumeru.
Quick, let's find shelter, or mushrooms will start growing on our heads.
W sensie ja to wiedziałem jak coś.
Mhm.
Tam w dół mam skoczyć?
Tak.
Na tego bydlaka, tego sumo.
Tak.
O proszę, jeszcze raz pokażę. Nowego maila jakiegoś dostałem, wytyfy?
O, pewnie jakieś urodziny, bo jest północ. Dobra, ja będę leczyć, więc na spokojnie.
This may hurt a little. The Temple of Wisdom!
A bitter pill to swallow.
Grow, grow, grow!
Uważaj, bo on mocny ma ten atak. No właśnie.
Tak, zabił prawie...
I...
Nieważne.
No.
Zabił.
On ma bardzo mocne te ataki. Ogólnie on, szczególnie na przykład jakbyś sam go robił, on według mnie jest bardzo trudnym bossem dla takich na przykład początkujących albo dla ludzi, którzy grają casualowo.
Allow me.
Bo, a szczególnie w Abyssie on jest trudny.
I see everything. All eyes on me.
No, powiem tak, pół życia Kokomi zabrać to jest wyczyn, bo ja na niej mam 36 tysięcy życia.
No. Dobra. Ile ci zostało resinu?
A 80.
To jak chcesz, to jeszcze możemy albo tego bossa różowego, chyba że już ci się nie chce wydawać.
Nie, spoko.
No to dawaj jeszcze tego różowego raz, bo one się teraz respią dosłownie od razu. Teraz w tej nowej aktualizacji to zmienili. I teraz będzie jeszcze fajniej, bo teraz jak odbierzesz nagrodę, od razu po 5 sekundach się boss odrodzi.
O, no to rzeczywiście wygodnie będzie.
Więc teraz jak farmisz, wiesz, na przykład 200 resinu, nie musisz, wiesz.
Commit it to memory. Make yourself at home. Grow, grow, grow.
A bitter pill to swallow.
Just stay through a little.
Mind the side effects.
Positions. Grow, grow, grow. This dance is for you.
Mind the side effects. Taking a turn for the better.
Oj, co on jeszcze tu ma tutaj tego, dobra.
Let's move up. Rest and reap. Commit it to memory. The Temple of Wisdom. Yeah, yeah, yeah. Yeah, grow, grow, grow.
Oj.
Leży. Dobra, jeszcze 40 mi zostało.
Dawaj tego samego, co wtedy, tego Magu Kenkiego.
Oj, chciałem.
Będziesz mieć cały resin wydany.
Mhm. Yes. Ale mam dziką fantazję teraz.
Marching in the rain conceals the sound of our
Ale co?
No mam dziką fantazję.
arrival, but is also a test of stamina.
Czym?
Nie wiem, czy ja mogę o takich rzeczach na live mówić.
Wiem, o mozzarella stick.
Tak!
Wiedziałem, wiesz, że chciałem o tym powiedzieć wcześniej.
Zjadłbym 20 sztuk mozzarella sticks.
I ja mówię, my mamy jedną komórkę, Dominik.
Ewentualnie, jeżeli nie mozzarella sticks, to pomidory amore.
All eyes on me. Stay through a little.
Remember, health comes first.
Boże, tak, wyjątkowo też mam ochotę.
No to zaraz już wiesz, co robimy.
Grow, grow, grow. Make yourself at home.
Uwaga, uwaga.
No akurat mam na Nachidę. Ale byłem w górze i chyba mi nie zadało obrażenia przez to.
Mind the side effects.
Mhm.
Yeah.
Gdzie on jest?
Gdzie on jest, bo go nie widzę.
Ja też zapytałem to samo.
Gdzie on jest? A tu, dobra.
Allow me!
Dobra.
O, dostałem jakieś osiągnięcie teraz.
No i masz wydane. Ej, w sumie tak o tym myślę, że chyba niepotrzebnie daily robiliśmy, skoro... Znaczy pod content, ale wiesz, teraz się robi daily na przykład jak resin wydajesz, nie?
Wydaliśmy resin. <laughs> No to już na przyszłość.
Chociaż było ciekawiej.
<laughs> Czekaj, zobaczę ten. Kto napisał.
A ktoś coś napisał?
Distribution based on contribution. Riotsley?
Risley?
Wrisley, może no.
Myślałem, że mówisz, że na czacie ktoś napisał.
Respect must be given to the will of every creature.
Nie, na czacie nie. Jest za późno już.
Each fish in the ocean swims in its own direction.
Take a deep breath, as if you're about to blow up a huge balloon.
Dobra, no to co?
Exhale all your sleepiness into it, and then
A poczekaj, jeszcze chciałem zobaczyć, jest achievementów.
it's now flying away.
Możemy na przykład zrobić, jak chcesz, content pod nowy odcinek. Bo możemy po prostu pozabijać bossy różne, żeby osiągnięcia porobić po prostu, bo wiesz, na przykład wszystkie te bossy, co ty zrobisz, tak zrobisz je w koopie, to po prostu dostaniesz, wiesz, nie?
Mhm.
A są bardzo ładne kartki za to. Takie naprawdę ładnie wyglądają po prostu.
First, get into position like this. Like that.
No dobrze, ja jestem otwarty na wszelakie propozycje.
Yep, that's it.
Dobra, no to co? Dziękujemy za oglądanie.
Zgadza się, dziękuję bardzo.
Jezu, jak ładnie Kokomi z Nilou wyglądają tutaj.
Tak, obydwie są mokre.
O Boże. O, to ja zmienię.
The Temple of Wisdom!
O! To ja dam, czekaj, węża dam. Siup!
Gdzie ta węża jest?
Dobra. Wrócił już, uleczył nas.
A, okej, dobra. To jeszcze mogę meduża.
Dobra, no to co? Dziękuję za gierki
This dance is for you.
Ja też dziękuję bardzo.
wspólne.
Bye bye.
To papatki.